Gdzie się urodziłem, wychowałem i tego się nie wstydzę, bo to miejsce stanowi ewenement w skali światowej. Nie wierzysz? Przyjedź i przekonaj się sam, nie do wiarku.
Ukryte skrzydła to jest zdolność człowieka do tego, żeby przy pomocy twórczości sam siebie przekroczył. Czyli ma coś, przy pomocy czego może być inny, może lepszy.
Wypowiadane będą tu frazy, szybko nie od ekstazy, tylko z powodu bongowej fazy, piwkowe zarazem.
Teatr Ludowy jako instytucja bardzo wspiera działania fundacji, ale przyjdzie taki moment, że to fundacja tą całą energię, którą dostaje od teatru, zacznie oddawać teatrowi. Jest to taki system naczyń połączonych.
Dziś daję spokój, ci co się śmieją, niech stoją z boku.
To znaczy, że jeżeli więcej będzie nas tworzących i zgromadzimy się w jednym miejscu, no to może te nowohuckie bloczki zaczną latać tak jak na tym logo.
Tak wiele ludzkich mas.
No, realizacja tego projektu w głównej mierze zależy od ludzi, którzy jak zechcą, to będą mogli, bo jak nie zechcą, to nie mogą, wspomóc finansowo Teatr Ludowy, Fundację Teatru Ludowego w realizacji odzyskania świetlika o nazwie Malarnia na miejsce, w którym młodzież będzie mogła śpiewać, tańczyć, występować, bawić się w robienie telewizji. Nie wystarczy mieć pieniądze, iść do sklepu i sobie coś kupić, bo wtedy nie jesteśmy twórczy, tylko odtwórczy. Kupujemy coś, co ma pani Zosia i pan Heniu i chcemy mieć takie samo albo lepsze. Stary, ja mam to na kartce wszystko.
Się zna, dlatego gra, co chcę powiedzieć, woli
Na kartce jest mniej więcej e, opowiedziane, a e, czym jest metafora w życiu człowieka? Metafora w życiu człowieka jest próbą zwrócenia uwagi na coś, co jest niewidoczne. Jeżeli zaczniemy o tym mówić słowami, staje się to takie płaskie, niewyraziste, yy, ogromnie nieprecyzyjne. Natomiast metafora pozwala nam te ukryte rzeczy zobaczyć. Taką metaforą są właśnie ukryte skrzydła. Jeżeli zrobimy coś sami z sobą, zanurzymy się w twórczość, zmienimy siebie, mamy szansę zmieniać innych, a już nie mówmy, że to w ogóle można w ten sposób zmieniać świat.